Dobry, dzisiaj nagram odcinek, w którym będę coś otwierał. Na razie pozostaje to niespodzianką, a na dzisiaj muszę wam coś powiedzieć. Takie kilka ogłoszeń parafialnych, więc przez chwilę będzie ciemny ekran. Żebyście nie myśleli, że coś się tu zacięło. Ale powiem wam, że niestety nie będę już robić openingów w Brawl Stars, bo nic z tego nie wychodzi. Ostatnio jak widzieliście mój odcinek, w którym otwieram 21 skrzynek, to widzicie, że nic mi nie wypadło. Albo nie wiem, na przykład no znaczy będę robić takie normalne openingi, na przykład różnych rzeczy, ale już w Brawl Stars już nie. Oczywiście pojawi się nowa seria gier, w które będę grać i nagrywać. I przepraszam was też za to, że mówiłem w niektórych odcinkach piszcie w komentarzach, bo niecałe 2 tygodnie temu się dowiedziałem, że mam wyłączone komentarze, więc to jest już takie normalne. Ale teraz już chyba tyle mam do powiedzenia, więc lecimy. A co takiego będę otwierać? Fasolki! Niestety dwie paczki, bo znaczy kupiłem je w Rossmannie i zbytnio tak dużo ich tam nie ma. Więc zabiorę się za otwieranie. Dzisiaj nie mam przy sobie ze sobą scyzoryka, więc niestety nie mogę otwierać w dość ciekawy sposób. Mam nadzieję, że nie będę mieć powtórek, więc poczekajcie chwilę, może być ciemny ekran, założę sobie podstawkę. O, świetnie. Dobra. I jest. Świetnie. Tu jest jedna taka fajna. Dobra, najpierw pokażę wam, jakie chciałbym fasolki mieć. Zobaczcie, ja bardzo marzę po prostu, żeby mieć zielonego rera. Zobaczcie, o takiego. Jakiegoś, nie wiem, na przykład... Tak, o, takiego zombiaczka, co tu jest, widzicie? Albo jest też moja ulubiona już seria. Zaraz już wam pokażę, tylko niech ją znajdę. O, zobaczcie, podwójne fasolki. Z dwoma twarzami, na przykład zombie i jakieś... Kurczę, co tu się dzieje? Takie rzeczy. Bardzo chciałbym to trafić. No więc zobaczmy, co my tu mamy za binza. <gasps> Wow, ale kozacki Yeti z arbuzem. Nie, to nie Yeti, to Karate Kid. Karate wciska Kit. No, coś takiego. Dziwna, powiem wam, fasolka. Sprawdźmy, czy ona Karate Mighty Bean. Szkoda, że nie Karate Kid.
Moc 40. No, sprawdzę, czekajcie. Zobaczę, czy ona... Chwilkę. Zobaczę na chwilę, czy... Gdzie ona jest w ogóle, z jakiej... Bo to są sportowe fasolki. I kiedyś chyba uznałem, że jest rzadka, więc... Nie! Pospolita, zobaczcie. Dowód. Gdzie to jest kamera? Aha, dobra. Tu. O, widzicie? Tu, a nie, to nie ta, to przepraszam. Pomyliła mi się, to jest ta. Nie, jeszcze nie ta. Gdzie to ona jest? Jakoś... Aha. O, tu jest. Między ninją a tym gostkiem, o tu. Tutaj jest Karate Kid. No dobra. Nie budzisz jakiegoś wielkiego potencjału. Zobaczmy, jak się ściga. Nawet spoko. Większość moich fasolek się wolno toczy. Okej, ale przechodzimy do kolejnej. Okej, zobaczmy, jakie ma... Okej, wyjmujemy ulotkę i zobaczmy. Nie, powtórka! Kurde. A to pech. Dobra, będę mieć klona. Wojny klonów. A to dopiero pech mi się trafił. A takie fajne fasolki by były. W ogóle, zobaczcie. Widzieliście na jednym odcinku, jak otwiera mi taki olejny gościu wyskoczył. Przynajmniej będę mieć 3 oleje. Mam olejnego barona, tego ziomka i kogoś... Nie, tak, dwóch takich ziomków i olejnego barona. Olejny baron to jest złota fasolka. Wydropiłem ją akurat. Znaczy nie, wydropiłem jak wydropiłem, ale ona... Tak, wydropiłem. Raczej nie kupiłem na Allegro, widząc jaka to fasolka i za ile. Zobaczcie, bardzo, bardzo, bardzo chciałem trafić tego Monster Bean. Nie wiem, czemu to nazywa Monster, a nie Frank Bean. Bo tak się składa, że Monster to jest na przykład tu, jakbyście chcieli nazwać, będąc w firmie Mighty Beanz, chcielibyście nazwać agenta fasolkę Agent Bean. Sprawdźmy, czy tu jest taki. O, jest. Nie, Secret Agent, ale to P. Aż kurczę.